Dzień dobry, czołem, czołem. Witam serdecznie Państwa najmilszych, najcudowniejszych. Zapraszam serdecznie, już chciałem mówić o łapce w górze, także za- zachęcam. Kawka, herbatka, co tam tylko Państwo sobie życzą. Kolejny raz Rainbow Six Siege Solo. Powiem Wam szczerze, że gram to solo sobie też z tej przyczyny, że mało ludzi, moich znajomych, gra w dalszym ciągu, więc żeby się zebrać tak w tych godzinach, w których ja ostatnio grywam, to tak średnio na jeża jest, ale mam nadzieję, że to solo wam się jakoś podoba, no że jeszcze tam jakoś przeżyjecie te mecze solo, ale na pewno oczywiście babskie taktyki też powrócą i jakieś większe tryhardowanie teamkowo. Natomiast teraz zobaczmy, czy mamy yy, niemowy w teamie, czy jednak ktoś coś się będzie dzisiaj odzywał. Hello guys, how are you?
I'm fine, thank you.
Where are you from?
We need to locate a bomb.
Nie chcą zdradzać wrażliwych danych osobowych. Ale to nic.
Drone has located a bomb.
Przynajmniej jeden z nich coś mówi. Eee, dlatego, no mam nadzieję, że jakoś to tam nam pójdzie, nie? Okay guys, let's try to push red stairs and cigars.
Ten seconds to go.
I will
Watch
Five seconds to go.
breach.
out for near edge here, guys.
Yeah, breach thermite.
There's some Mozzie.
I will I will try to go uh, from the skylight.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Watch out for spawn peeks.
Dobra.
Watch out the cam, play Y K.
Oho. Oho.
The defuser is no longer in your possession.
Really, dude?
<laughs> Bez komentarza, nie?
One friendly operator remaining.
Ale będzie wpierdziel. Ale też z drugiej strony chcę wam wrzucać wszystkie mecze, w sensie nie tylko wygrane, nie? Bo to nie ma sensu w ogóle, żebym pokazywał wam, jak wygrywam tylko. Albo jak wygrywamy, bo rzadko kiedy ja kieruję rozgrywkę.
Let's try.
We have been eliminated.
No zapowiadało się dobrze na początku, ale... <laughs> Oh. I widzicie, dlatego, zaczyna, dla, dlatego zacząłem jeździć wyścigi. Bo daję dupy w grach F P S, nie? Nie, nie możemy pozwolić się stłamsić, nie? W sensie nadzieja musi żyć.
Ten seconds to insertion.
Dlatego zrobimy to tak, jak Pan Bóg nakazał, czyli przepalimy się elegancko picobello
Five seconds to go. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. You must recover the defuser.
od ciastkarni.
The defuser has been secured.
Ale nas będą skracać. Jezus Maria.
You have dropped the defuser.
O matko. O matko. Ja się boję cokolwiek zrobić. Tu gdzieś jest kamera. Nie wziąłem I Q, cholera jasna. Musi tu gdzieś być kamera, nie?
The defuser has been recovered.
Dobra, przedronujmy.
You can breach thermite.
Yeah, yeah, I know. One eye on ping.
It's a Melusi, but okay.
Uh, yeah, yeah, <laughs> sorry. I cannot breach, I cannot breach.
You can.
You can reach on red side, red hallway.
One minute.
Wait, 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 come, come back. Breach.
Breach, breach wall.
You can drone Twitch.
In the corner, Termite. That's me losing in front of you.
I'm droning side, I'm droning side.
One below you, below, below the run, below the run. Left, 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 left. On side, on side, dude.
One is there.
You see left. Close at the bridge, close at the bridge. At the right, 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 uh, termite.
I mean the bridge, left side. Uh, right side, never mind, sorry.
We have to go in.
Yes, you.
The defuser is no longer in your possession.
Dude.
Friendly, last operator standing. Op four eliminated all friendly.
Dude, I call close to your.
I don't understand your French accent, sorry.
One zero.
Chyba mówił, nie? <laughs> Chyba mówił. Nie, serio, nie rozumiałem go, naprawdę. Jak Boga kocham. Nie, nie, nie rozumiałem, co on powiedział. Chyba że byłem w takim ferworze, nie? Oho! Holy moly.
Thank you for the.
Kuźwa, to ja jestem kapkanem, nie? Po prostu nas walą na pyrę, nie? Nie mam pojęcia, jak to podejść.
The defuser is no longer in your possession. Down to one friendly.
Co ja mogę?
fifteen seconds. ten seconds left. Five seconds remain. The defuser has been recovered.
Let's try
Op four eliminated all friendlies.
Eee! Lipa. A, ci goście są naprawdę dobrzy, nie? Ci goście są naprawdę dobrzy. A nic. Zagrajmy tutaj, kurde, lesionem. Przynajmniej bądźmy, bądźmy najbardziej upierdliwi jak możemy. Chociaż <laughs> wątpię, żeby to nas w jakikolwiek sposób od czegokolwiek powstrzymało. Ale może się uda. Może zagramy po prostu odważnie, co? Tą ostatnią rundę. Może to jest jeszcze jak najbardziej do ugrania.
Be advised, a bomb location has been compromised.
W sensie nie, że ja nie wierzę. Bo, bo nie, w sensie wierzę. <laughs> Ale jakoś by ich trzeba było zaskoczyć, cholera. Ja wątpię, że oni się w ogóle
Down.
spodziewają, a, że kuźwa zrobił rotację, nie?
Five seconds left.
Że oni się w ogóle spodziewają czegoś, czegoś takiego. Czegoś niespodziewanego.
Bomb located by Op four.
No i zobaczymy. Może uda się przynajmniej... O kuźwa, dobra, nie wziąłem. Moja wina. Moja wina. O już. Oj panowie, ale... Po co? <laughs> Po co to zamykacie? Mordy. Ko...
opening the hatch. Running Sigabe. Uh, new, new.
Op four located a bomb. Protect it.
Kuźwa. White Stairs. O!
Niewiele tam mu brakło. Cóż, moi drodzy, w życiu bywa i tak.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Trzeba wiedzieć, kiedy przyjąć to na klatę. Nie, no kuźwa, go, gość bezdyskusyjnie byli lepsi.